Tip ósmy. Więcej powiem Ci, czym jest program SeMeCo. Jest on skierowany do ekspertek, które jeszcze nie mają płacących klientów, mają wiedzę, ale dopiero zaczynają pozyskiwać pierwszych klientów. No i albo ci klienci płacą mało, albo jest ich za mało, albo ich w ogóle nie ma. Wiedząc o tym, co przyjęłyśmy sobie na początku nagrywania tych tipów, była mowa o tym w tipie pierwszym, potrzebujesz wygenerować piętnaście tysięcy złotych przychodu i o tym wiesz, to mam nadzieję, że zdajesz sobie sprawę z tego, że dużo łatwiej jest to zrobić, pozyskując dziesięciu klientów miesięcznie za tysiąc pięćset złotych niż stu za sto pięćdziesiąt. Aby sprzedawać usługę powyżej tysiąca złotych, musisz prowadzić konsultacje sprzedażowe, dobrze się jest ich nauczyć, poznać ich skrypt, poćwiczyć i zacząć je prowadzić z właściwymi klientami, czyli osobami z Twojej niszy, z Twojej grupy docelowej. Nisza to jest pierwsza część programu SeMeCo i nią zajmujemy się w pierwszej kolejności, bo trzeba wiedzieć, kim jest Twój klient i Twoim celem w programie SeMeCo jest wybór jednej niszy. Następnie trzeba sprawdzić, jak do tego klienta dotrzeć i należy w tym celu wybrać trzy kanały dotarcia. Tak założyłam w programie SeMeCo. I trzecia część tego programu to jest dopiero skupienie się na ofercie, czyli kiedy już wiesz, kim jest klient, wiesz, jak do niego dotrzeć, dopiero w trzecim kroku tworzysz dla niego ofertę. To powinna być oferta nie do odrzucenia, inaczej ona nie będzie tak chętnie kupowana i powinna rozwiązywać palące problemy Twojej niszy. Z tych trzech części składa się program SeMeCo. Jest on z założenia prosty i ma być ultra skuteczny. Nie jest jednak łatwy do wdrożenia dla osoby, która nie ma czasu bądź jest zablokowana przekonaniami ograniczającymi, głównie dotyczącymi sprzedaży. Celem jest pozyskanie klienta bądź klientów na usługę minimum tysiąc pięćset złotych w ciągu dwunastu tygodni trwania programu. Zasady współpracy w programie SeMeCo wyglądają następująco. Spotykamy się co tydzień na półtora godzinne mastermindy, czyli spotkania grupowe. Te spotkania są co tydzień, trwają przez dwanaście tygodni, czyli trzy miesiące i trwają półtorej godziny. Grupa jest nieliczna, maksymalnie osiem osób, a pomiędzy spotkaniami masz ze mną nieograniczony kontakt na Messengerze. Jeżeli się pojawiają jakiekolwiek pytania, wątpliwości, odpowiadam w ciągu maksymalnie dwudziestu czterech godzin. Podczas spotkań mastermindowych, grupowych realizujemy program SeMeCo, który składa się z dwunastu lekcji. Każda ma swój temat. Są one wsparte odpowiednimi nagraniami, materiałami P D F, arkuszami, z którymi pracujesz pomiędzy spotkaniami i musisz mieć na to przynajmniej trzy godziny dziennie.
W razie pytań jesteś ze mną, jak już wspomniałam, w kontakcie na Messengerze lub innym wskazanym narzędziu do komunikacji. Program SeMeCo to nauka sprzedaży sesji mentoringów, coachingu, konsultacji w pakietach premium. No dobrze, zapytasz, a co potem? Co po tych dwunastu tygodniach? Tak naprawdę program jest roczny, bo to, czego się nauczyłaś, realizujesz przez kolejne miesiące. Możesz, nieobowiązkowo, jest to opcja dodatkowa, pozostać w kontakcie i spotykać się ze mną i ze społecznością w ramach tego programu raz w miesiącu, ale wiąże się to z dodatkową opłatą w abonamencie miesięcznym. Zdobytą tu wiedzę wykorzystujesz w swoim biznesie przez wiele lat. Nawet jak zaczniesz zatrudniać, to procesy, które tutaj stworzysz, których się nauczysz, przekażesz pracownikowi, ale najpierw potrzebujesz doświadczyć ich na sobie, a dopiero wtedy je stworzyć. Abyś mogła zakwalifikować się do programu, potrzebna jest trzydziestominutowa rozmowa, no żebym po prostu mogła sprawdzić, czy ten program jest dla Ciebie. Link zatem do konsultacji, do takiej rozmowy znajdziesz w okolicach tego nagrania.